Minecraft OneBlock to jeden z najpopularniejszych trybów w historii naszej ulubionej gry. Sam kiedyś przeżyłem 50 dni na OneBlocku Hardcore. Było to aż 2 lata temu i chciałbym spróbować jeszcze raz. Pozostaje mi tylko życzyć wam miłego oglądania i zaczynajmy. Dobra, więc musimy teraz zacząć zniszczyć ten tutaj blok. Czy on się zregeneruje? Dobrze. Tutaj u góry widzicie, mamy od razu pasek progresu i zaczynamy. Od razu sobie tutaj postawmy ziemię. Okej, mamy pierwszy krok. Mamy tutaj advancement, step 1, wykop blok 30 razy. Okej, mamy kolejny progres. Teraz 150 bloków. Dobra, mamy pierwsze nasze drzewo. Z tego drzewa zrobimy sobie zaraz narzędzia, które pozwolą nam szybciej kopać tutaj tego one blocka. Okej, tutaj mamy teraz grass blocka. Niech on się tutaj przeniesie, a my zróbmy sobie tutaj nam pierwszy crafting. Cyk, cyk. Zróbmy sobie pierwsze narzędzie. Jakie narzędzie sobie zrobimy pierwsze? Oczywiście kill off, bo tak naprawdę drewno i tutaj ziemię będziemy mogli kopać łapką. I proszę, może ten blok się niech przeniesie. Od razu będę mógł sobie spokojnie żyć. Dobra, to kiedy to się przenosi, rozbudujmy sobie troszeczkę naszą platformę. No i teraz pytanie, czy warto czekać, aż to się przeniesie, czy my dostaniemy później grass blocka? Szczerze, nie mam zielonego pojęcia. Proszę, niech się przeniesie. Proszę, przenieś się. Dobra, wiecie co? Kopmy dalej. Może zaraz się pojawią jakieś inne grass bloki, które się przeniosą jakoś automatycznie, nie wiem. Mam nadzieję, że tak będzie. Okej, widzę, że tego drewna nam tutaj nie brakuje. Zróbmy sobie może kolejne narzędzia, bo nie ma co sobie marnować czasu, szczególnie na takim trybie jak OneBlock. Dobra, mamy zrobione już narzędzia i możemy teraz kopać. Troszeczkę będzie szybciej, a no progresu mamy i tak 150 do zrobienia, także potrzebujemy wykopać jeszcze 90 razy ten blok. Co jest? Boże święty! Nagle dźwięki się pojawią nam tutaj pierwszy villager. Co to jest? Tajemniczy trader. Okej. To było straszne. Możemy kupić tutaj zwierzęta. Potrzebujemy cię zamknąć do jakiejś klatki, żebyś mi tutaj przypadkiem nie wypadł przypadek. Kupmy pierwsze drewno i zróbmy dla niego klatkę. Wiecie co? Zróbmy te tutaj drewno na deski. Jak się robiło płotki? Tak się robiło płotki. Dobra, robimy płotki dla niego. Dobra, ziomeczek, bo ja się o ciebie boję po prostu. Ja nie chcę, żeby jakiś zombiak cię zabił. Także zróbmy dla niego platformę, na której tylko on będzie. Może tu podejść? Proszę, chodź, chodź. Okej, jest zamknięty. A tutaj nam się już robi noc. Raczej tutaj mi się nic nie powinno zrespić, bo jest za mała platforma. Co ty możesz mi jeszcze sprzedać fajnego? Mogę u niego drewno kupować, przepraszam, ziemię, za 13 kości. Tutaj kości będą tak proste do zdobycia. Wystarczy, że zrobimy mob grinder, ale no na razie nas nie stać na mob grinder. Dlatego tutaj sobie zróbmy w ogóle jedną kratkę do góry, bo tutaj jest ten blok i to raczej lepiej trzymać na dole. Wiecie, to będzie po prostu później estetycznie wyglądać. A teraz posadźmy nasze pierwsze dwie sadzonki drewna. Ostatnie trzy bloki dirta, które mam. Jedna sadzonka, druga sadzonka i super. Niech drewno nam tutaj rośnie. Mamy też moc blok, to jest mech. O, mamy grass blocka! Mamy grass blocka, super. Nie wiem, co ja mam zrobić z tym mechem, ale trudno. Kopmy dalej. Brakuje mi jeszcze 20 bloków do kolejnej fazy. 5, 4, 3, 2, 1 i coś się wydarzy? I nic się nie wydarzyło. Mamy krok drugi i kolejny progres na 150 bloków. No dobra. Widzę, że nowe bloki się tu pojawiły. O, są liście. Okej, może coś fajnego. O, co to za blok? Błoto?
Nie mam szczerze pojęcia, jak mam użyć błota, ale okej. Zróbmy sobie tutaj platformę troszeczkę większą. Niech ten tutaj nam grass block rozchodzi się na wszystkie strony, jak tylko może, a my kopmy dalej. Mam nadzieję, że żaden tutaj agresywny potwór mnie nie zaskoczy, bo na razie chyba nie jestem przygotowany do walki. Oj, zniszczyła mi się łopata, także zróbmy sobie od razu jeszcze mieczyk. Dropnęliśmy z liści kolejne dwie sadzonki i tym razem w końcu jakiegoś prawilnego drewna, no bo kto używa brzozowego drewna? No nikt nie używa tego drewna. Tak samo nikt nie będzie używał moich narzędzi, bo są już zaraz tak zniszczone, także zróbmy sobie kolejne tutaj wersje. Zróbmy sobie dwie łopaty i dwie siekiery sobie zróbmy od razu, tak żeby było na zapas. No i cyk, kolejna łopata poszła, na szczęście mamy zapas. <gasps> On się teleportował! Jak ty to zrobiłeś? Okej, i ma nowe tutaj trady ze mną. To było po pierwsze dziwne, po drugie ja chciałem tamte trady. Także nie ma co go chować, najwidoczniej on i tak będzie do nas wracał. Możemy kupić tutaj, co mamy? Możemy kupić marchewki albo miedź. Tylko po pierwsze nie stać mnie na miedź, a po drugie po co miałaby mi być miedź? Także kupmy sobie marchewki. Co prawda jeszcze ich nie posadzę, bo nie mam wody, ale no lepiej mieć niż nie mieć. Na zapas będziemy już je mieć i zróbmy sobie może skrzynkę, do której będziemy odkładać jakieś dziwne rzeczy. Też no nie powiem, szkoda, że on się teleportował. Fajnie jakby tutaj było wielu takich tajemniczych sklepikarzy, dlatego nie ma co się tym przejmować i kupimy dalej. Okej, wykopaliśmy 300 bloków łącznie i mamy kamień, w końcu coś innego. Co ty mi sprzedawać za kamień? Dynię? Po co ma być dynia? Dobra, ten ziomeczek jest kompletnie niewarty swojej ceny, nie tradujemy z tobą, także no co, no kopiemy. Choć mamy 20 dirta, wiecie co? Rozszerzmy tutaj naszą po prostu platformę, żeby troszeczkę była większa, żebym czuł się tutaj bardziej komfortowo. Czy pan może mi nie deptać po sadzonkach? Ziomeczku, tak się składa, że stać mnie teraz na zrobienie piecyka, także go zróbmy. I dzięki piecykowi, wiecie co będziemy mieć? No myślę, że wiecie, będziemy mieć w końcu węgiel. Czy ja mogę palić? Nie mogę palić mchem. To palmy tutaj patykami, skoro je mamy. Zróbmy sobie jeszcze troszeczkę desek. Albo nie, chyba nie potrzebuję tych desek nawet. Albo wiecie co, włóżmy tutaj te deski, skoro już je zrobiłem. I dzięki temu mamy pierwsze pochodnie. Pierwsze 4 pochodnie dokładnie, które będą nam rozświetlać tutaj nasz świat. Co prawda teraz i tak już słońce wchodzi, ale no lepiej mieć te pochodnie niż ich nie mieć po prostu. No i kurczę, klasycznie lecimy kopać, dopóki nic się nie wydarzy ciekawego. O, miałem iść kopać, ale on się zamienił. Co teraz masz dla mnie? Okej. Mogę u ciebie kupić. Co mogę u ciebie kupić? Kurczę, nic nie masz fajnego do sprzedaży, ziomeczku. Albo, wiecie co, jednak ziemniaki ma fajne do sprzedaży. Ziemniaki kupmy, ale na nic innego mnie nie stać. Wybacz, ziomek, ale jesteś strasznie drogi. Oho, zamienił się i robimy unboxing. Robimy unboxing jego trade'ów. Proszę, daj mi coś fajnego. Okej, mamy cherry sapling. Mamy tutaj wiśniowe drzewo i tak naprawdę to tyle, co mogę kupić. No chyba że chcę kupić sobie miedź albo kalit. Z czym w ogóle jest kalit? To jest jakiś biały blok, który da się wykopać. To jest ten z ametystów chyba. Kupmy sobie jedno cherry sapling i to tyle. W ogóle expa wbijamy. Ej, yo! Jak trzyma w łapce w ogóle ten itemek? Oj, ziomeczku, kusisz, ale no już nic u ciebie nie kupuję. Skamerska ruro. Co to w ogóle za trady? Skąd ja mam wziąć diamenty? Skąd ja mam wziąć diamenty, gościu? Chyba mi nie odpowie na to pytanie. I ma szczęście. <laughs> A my teraz powieśmy sobie naszą platformę, bo przydałoby się zrobić jakieś miejsce w końcu takie dedykowane Dla naszych tutaj sadzonek. Także powiększmy sobie jeszcze o dwa bloki tą stronę dirtem. <gasps> Dostałem Advancement, The Builder. Ej, bo tutaj są chyba customowe osiągnięcia. O, faktycznie są. O, jest tutaj Welcome to One Block, bo tutaj mamy różne osiągnięcia. Okej, obtain 16 apples, order a mob from trader. Okej, na razie nic tu nie ma ciekawego, ale i tak będziemy musieli sobie je zrobić. Jakby będę chciał wszystko osiągnąć tutaj na tym One Blocku. Oczywiście, jak mi się tylko uda. Ale na pewno mi się nie uda na przykład postawić tego dirta wszędzie, jak chciałem, ponieważ mi go po prostu zabrakło. Ale nie ma co się przejmować, mamy drewno, także zróbmy sobie z drewna pół płytki, a z pół płytek rura w drugą stronę. Tutaj jest środek. Czy ty możesz na mnie nie patrzeć? Ziomek za mną chodzi. Dobra, na razie zrobimy sobie taki most. Czy ja mam w skrzynce? Mam, na szczęście mam w skrzynce troszeczkę dirta. Zbierzmy sadzonki, bo one i tak nie wyrosły, niestety. Tak, zrobimy sobie dirt, sadzonka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dirt, sadzonka. Co 6 bloków będziemy je sadzić. To i tak chyba za dużo, ale niech będzie. Oho, zaczęło padać. No dobra, chyba nic się nie stanie, jak pada. Wydaje mi się, że potwory i tak się nie respią. Ej, wiecie, co teraz sobie pomyślałem? Że jakby to była burza, to burza może mi spalić te deski. Mam nadzieję, że nic takiego się nie wydarzy. No i nasza platforma została właśnie ukończona, a my chyba nie mamy co robić więcej niż kopanie teraz one blocka, ponieważ potrzebujemy bloków. W ogóle zauważyłem, że się wcale tutaj moby nie respią. I teraz pytanie, czy tak ma być, czy coś mi się zepsuło? Wydaje mi się, że może tak być, ale aktualnie ani pozytywne moby, ani negatywne mi się nie zrespiły. A myślałem, że będę tu musiał z jakimiś zombiakami walczyć czy coś. Po to ten miecz zrobiłem swoją drogą. Dobra, mało ważne, kopiemy. Pierwsze drzewo nam wyrosło! Boże, w końcu! Znaczy tak naprawdę nie czekałem dużo, ale zniszczyła mi się teraz łopata, to uznałem, że zrobię sobie nową i popatrzyłem, a tu drzewo już było wyrośnięte. I tylko żeby mi teraz sadzonki nie pospadały, to sobie wybudujmy tutaj dookoła troszeczkę. O tak z 3 bloki, myślę, idealnie, żeby nam sadzonki nie spadały. I mamy pierwszą sadzonkę, która wydropiła z naszego własnoręcznie wyhodowanego drzewa. Nareszcie, nice. Dobra, odsadzamy. I jeszcze więcej sadzonek, ja pierdzielę. Będę drzewnym milionerem. Kolejna, 4 sadzonki z tego drewna. Proszę, może jeszcze troszeczkę, jakieś patyki, jakieś sadzonki, kurczę ten. Kolejna, 6 sadzonek. To bardzo dużo sadzonek. Zróbmy tak i tutaj posadźmy te 3 i tutaj posadźmy dwie, tak o, rzućmy je na środku. Na razie niech tak będzie. I dobra, wracamy. Samy kogoś w ogóle patrzę, ile tutaj już grass bloków się rozprzestrzeniło. Nieźle. A co ty za mną chodzisz, gościu? Dobra, to zna, cały czas jest ten sam. No to kopiemy dalej. Oho, nie dość, że drzewo nam wyrosło, to jeszcze ziomeczek się zmienił. Robimy opening. Kolejny. Okej, to jest fajne drzewo. Kupmy je sobie. Ja już miałem sadzonkę. 24 dirta zmarnowałem. Nie popatrzyłem. Możemy kupić lisa albo konia, ale ani na jedno, ani na drugie mnie po prostu nie stać. <laughs> Coś mogę fajnego kupić? Chyba nie, chyba nie. Zawiodłeś mnie, ziomeczku. Szczególnie, że już miałem te sadzonki. Ale za to ta sadzonka jest o tyle fajna, tutaj mam jeszcze jednego dirta, że możemy zrobić z niej ogromne drzewo i właśnie to sobie teraz zrobimy. Zróbmy je tutaj, niech będzie. Aha, bo ja mam 3 sadzonki, nie 4. Okej. Troszeczkę zmienia to jednak postać rzeczy. Posadźmy je sobie tutaj tak losowo, niech rosną. Potrzebujemy jeszcze jednej sadzonki. No a ty, ziomeczku, proszę kolejnym razem daj mi coś fajnego. A nam brakuje jeszcze 100 bloków do kolejnej fazy, także no klasyczek.
Lecimy dalej. O, czy są jakieś sadzonki? Oj, na przykład to drzewo, kompletnie nic. Zero nowych sadzonek. Albo dobra, jest jedna. Ale to wiecie, to jest jedna sadzonka, to ani trochę nie możemy rozszerzyć tej farmy przez to. No dobra, sadzimy i kopiemy dalej. Do kolejnej fazy brakuje mi dwóch bloków, teraz ostatniego i mamy już czwarty krok i teraz 1500 bloków do wykopania. I czy są jakieś nowe bloki? Proszę, dobra. Mamy żelazo. Co mogę u ciebie kupić za żelazo? Wodę. Mogę u niego wodę kupić za żelazo i zaraz to zrobimy. Woda nam jest mega potrzebna. Zrobimy sobie w końcu farmę. Tylko żeby on się teraz nie zmienił. Proszę, nie zmieniaj się. Nie. Ej, o dobra. Ej, no to jest nasza, dobra, to jest nasza skrzynka. <laughs> Ale on się zmienił. Mam już dwa żelaza, a on się zmienił. Proszę, daj mi fajne trady. <laughs> A, podrożała. Podrożała o jedno, ale scam. Dobra, czy mamy coś fajnego? Mamy piasek, tylko po co mi piasek? Szkło, ale po co mi szkło? Kelpy, nie potrzebuję kelpów. Potrzebujemy tylko żelaza. Niestety podniósł cenę o jeden. Chyba słyszał, co mówiłem. A my sobie zróbmy teraz kill off, bo już mi się zaraz zniszczy. A no muszę czymś kopać. Przepalamy nasze ciężko zarobione żelazo. Nareszcie 4 żelaza. Mamy nowe osiągnięcia. O, wow, wow, wow. Jak to wygląda fajnie. Ej, podoba mi się strasznie to drzewo. Nie wiem, jak z budowlami. Nie wiem, czy ja lubię różowy kolor w budowlach w Minecrafcie, ale drzewo samo sobie jest ładne. Tak samo jak ty jesteś ładny, przystojniaku. Dawaj mi wodę. <laughs> Mamy wodę. Dobra, wiecie co? <laughs> Ale mały! Ała, ała, wow, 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 wow! O ty! On tak cały czas? Wiecie co? Weźmy go do wody. On i tak chyba będzie musiał umrzeć. Dobra, niech on leci sobie. Ej, yo! Zjeżdżaj stąd! Dobra. Ej, on leci do góry! Ej, jak bardzo mnie zatruł. Mam strasznie mało życia. <laughs> Dobra, przepalmy sobie dwa ziemniaczki. A w tym czasie, jak ziemniaczki się przepalają, zróbmy motykę i zróbmy naszą pierwszą farmę na tym świecie OneBlock. No i w ten sposób wygląda nasza pierwsza farma. Może nie jest zbyt piękna, ale za to będzie działać. Wsadzimy sobie. Oj, mamy posadzone pierwsze 3 ziemniaki i 4 marchewki. Proszę, urośnijcie szybko, a ja muszę coś zjeść, bo tak mnie strasznie ta rybka pokatowała. Dobra, jemy. Dobra, leczymy się fajnie. A tutaj na nas czeka teraz drzewo do ścięcia. I tak samo czeka nas do zabudowania tutaj okolica, ponieważ nie chcemy stracić żadnych potencjalnych sadzonek, które możemy z niego dostać. W ogóle nie wyleczyliśmy się na maksa. Zjedzmy sobie jabłuszko jeszcze. Dobra, jabłuszko już nas powinno wyleczyć. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Widzę, że też dzień wchodzi, także też milutko, że już nie będzie tak ciemno wszędzie. A my teraz zetnijmy sobie nasze pierwsze wiśniowe drzewo i które wyrosło coś obok. Fajnie, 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 fajnie. Ej, a wam, moi drodzy, podoba się to nowe drzewo? Taki kolor ma fajny. Bo moim zdaniem, kurczę, no jest fajne, kolorowe, ale nie wiem szczerze, co ja mógłbym z tego wybudować. O, tutaj nam sadzonka już pierwsza wydropiła. Dwie sadzonki nawet, dobra. Bo tutaj dużo liści jest, tutaj będzie z tego dużo sadzonek. Cześć, Alfred. Ale piękny wschód słońca, prawda? Prawda, Alfredzie? Piękny jest ten wschód słońca. Co my chcemy jeszcze dzisiaj zrobić? Chciałbym tutaj zrobić bardzo ładny ten środek, bo aktualnie jest taki, wiecie, taki <laughs> sobie.
Tutaj jest o troszeczkę za dużo, ten jeden blok, nie, dwa bloki tutaj. No i kurczę, ta ziemia spada. O, odzyskałem jedną, odzyskałem dwie, odzyskałem trzy. Okej, odzyskałem trzy ziemi. Aha, i ja nie musiałem tego ścinać, bo ta ziemia akurat dobrze była. No to nieźle. Dobra, postawmy tutaj. No powiem wam szczerze, że na razie moja działka, moja wyspa wygląda naprawdę fajnie. Wiecie co? Wydaje mi się, że powinienem kupić u naszego kolegi Alfreda kolejną wodę, ponieważ tutaj mamy żelazo, a chciałbym mieć chyba nieskończone źródełko, a nie wiem, czy ten skurczybyk nie będzie podnosił cen, także zróbmy to, zainwestujmy jeszcze jedną. Spadaj stąd, głupia rybo. Nie, nie wpadnij do tej wody, proszę. Zjeżdżaj. O, okej, wydropiłem ją, fajnie. Pozbierajmy sadzonki teraz, bo widzę, że mamy tutaj ich mnóstwo. No kurczę, mamy 11 sadzonek wiśni. Nasza główna platforma ma teraz symetryczne boki. Tu ma 4, tu ma 4. Aha. <laughs> Chciałem powiedzieć, że ma symetryczne boki, ale to nieprawda, ponieważ tutaj i tutaj nie ma symetrycznych boków. Mamy jeszcze 5 żelaza i zróbmy sobie z niego... Okej, nie mogę zrobić każdego narzędzia, ale łopata bardzo mi się przyda. I zróbmy sobie... No chyba bardziej tutaj siekiera mi się jeszcze przydaje niż łopata. Wystrzeliło nam Alfreda. Alfred, powiedz, że masz coś fajnego do kupienia. Ej, yo! Albo wiecie co? Nie, to jednak nie jest opłacalne. Po pierwsze, po co potrzebuję tyle żelaza? A po drugie, 35 ziemi? No niestety nie mam aż tyle ziemi, Alfred. Oj, widzicie, on naprawdę podnosi ceny. Teraz 5 żelaza kosztuje u niego wiaderko z wodą. To niezły agent. Dobra, niestety nic u niego nie mogę kupić. Nawet jakbym chciał, naprawdę, to nie ma nic dla mnie fajnego. Wybacz, Alfred, ale no nie podoba mi się to. Ale co to podoba mi się to, że wydropiły tutaj nam drzewa. Raczej wyrosły, nie wydropiły. Nie mam w ogóle pojęcia, skąd mi się słowo wydropiły pojawiło w głowie. A dobra, ścinamy, ścinamy, ścinamy. Słuchaj, Alfred, wiesz co, ja ciebie chyba powinienem zamknąć za te trady, które mi dajesz. Także następnym razem, jak dasz mi takie trady, słuchaj, będziesz tam o. Wiecie co, może go nie będę spychał, boję się, że mi się nie zrespi znowu. Dobra, rozstadźmy tutaj. No i lecimy, lecimy farmić dalej. Alfred mi zniknął. Oj, chyba tam jest gdzieś. Jak się schował? Co ty, cwaniaczku, się chowasz? Okej, akacja. Możemy kupić akację. Możemy kupić tak naprawdę chyba nic. Jakby nie wiem, co ja tu mam u ciebie kupić, Alfred. Wiesz co, kupię u ciebie tą dynię. Niech będzie. W ogóle mam u niego jakiś pasek i ja nie wiem, czy ten pasek będzie wpływał na to, jakie on mi trade daje. Ale kupmy, kupmy na zapas tutaj kolejny rodzaj drzewa. Na pewno nam się przyda. Kiedyś. <laughs> Dobra, musimy posadzić jakoś te drzewa. Mamy naprawdę mnóstwo sadzonek. Dobra, akację sadzimy tak i tak. I tutaj posadźmy jeszcze jedno cherry. I tutaj też posadźmy cherry. Oj, tutaj nam spadały sadzonki z nieba. No zaczynamy się rozwijać. Moi drodzy, teraz maszyna ruszyła. Machina już wyruszyła i teraz, kurczę, jak jedno zetnę drewno, to drugie już się pojawia. Także bardzo fajnie, bardzo fajnie to już wygląda tutaj na naszym świecie. Niestety nie mogę tego samego powiedzieć o tym drzewie. Dlaczego ty nie rośniesz? I ono niestety naszych tutaj marchewkach i ziemniakach. Kurczę, bo ja się już robię głodny, a ja nie mam co jeść. Dobra, odłóżmy sobie wszystko do skrzynki. Albo nie takie wszystko, ja mam 9 tutaj żelaza. Dobra, tutaj widzicie, przepalałem stone'a. Chciałem wam zaraz o tym powiedzieć, ponieważ chcemy sobie zrobić tutaj stone bricksy i stone slaby, żeby zrobić sobie tutaj taki, wiecie, design, żeby troszeczkę tutaj upiększyć Nasz świat. Dajmy sobie tutaj takie obramówki dookoła. Ja tu chyba <laughs> jeszcze nie powinien dodać obramówki, ponieważ tutaj brakuje mi przecież dirta. Dobra, daj no jeszcze jedno żelazo. Potrzebuję na kill off. Dobra, mamy. Robimy kill off. Pięknie, no mamy już wszystkie tutaj żelazne narzędzia. Czego chcieć więcej? W sumie to diamentowych narzędzi, a no diamentowe narzędzia to jeszcze marzenie ściętej głowy w naszym przypadku. No dużo mi brakuje do takich. Dobra, stawiamy tutaj półpłytki. Już nie mogę sprintować. Jestem tak głodny, że nie mogę już nawet biegać szybko. A no nie mam żadnego jedzenia. Albo wiecie? Jednak nie mam żadnego jedzenia. Myślałem, że może będę miał jakieś jabłka, ale jak sami widzicie, jest ciężko, ciężko. Zróbmy sobie pochodnie. Postawmy ją tutaj, tutaj, tutaj nie trzeba. Tutaj możemy postawić jedną na tym płotku. I tutaj też mamy rozświetlone, ale chyba nie wszędzie. Zbierzmy tutaj sadzonkę jakąś, widzę, że mamy. Tutaj wyrosło nam drzewo, zaraz zetniemy. Tutaj rozświetlmy, żeby było jeszcze bardziej. I chyba mamy wszędzie rozświetlone, tak myślę. Także moby żadne agresywne nie będą mi się respić. I to chyba dobrze. No i co? Kurczę, trzeba kopać, trzeba kopać. Ponieważ aktualnie jest masakra. Nie mam jedzenia, nie mam nic tak naprawdę. Choć no kurczę, te drzewa tutaj, Alfred, który mi biega, farma, która rośnie. No ale kurczę, jedzenie by mi się przydało. Wiesz co, Alfred? Może to jest głupie, ale zainwestuję u ciebie 5 mojego żelaza, 12 kości, żeby naszą farmę o wiele bardziej przyspieszyć. Zrobiliśmy sobie właśnie bone meal. No i kurczę, patrzcie jakie marchewki. O, a ziemniaki to dlaczego takie dziwne? Nie mam pojęcia, dlaczego ziemniaki nie są takie duże, ale okej, zbierzmy je sobie. Będziemy mieć co jeść przynajmniej. O, i patrzcie, ten ziemniak na przykład jest dobry. Od czego to zależy? O, widzicie? <laughs> Ten ziemniak jest spoko, ale te już nie są. Okej, dobra, zbierzmy je sobie. Będziemy mieć coś do jedzenia w końcu. A teraz potrzebujemy zrobić drugi piecyk, ponieważ jeden to już troszeczkę za mało dla mnie. Weźmy sobie cyk, zróbmy piecyk i odłóżmy tutaj. A w kolejnym piecyku będzie nam się przypalać jedzonko i oczywiście będziemy przypalać tymi tutaj brzozowymi deskami, ponieważ brzozowe deski są okropne. No i tylko sami zobaczcie, ile tutaj już tego drzewa rośnie. Na razie się tym nie będę zajmował. Na razie skupię się tylko na jedzonku i na kopaniu. Chciałbym te 1500 bloków dzisiaj wykopać. Alfred się zmienił. Mordeczko, chodź tu. Nie uciekaj ode mnie. Jak się chowa przede mną? Co mi sprzedajesz? Powiedz, że coś fajnego. Nie, naprawdę, kurczę. Ja naprawdę w ciebie wierzę. Co to ma być? Co to ma być? Nic fajnego, naprawdę, nic fajnego. Kurczę, szkoda. Oho, a to co? Ziomeczek przyszedł do nas, a on niestety za emeraldy nam tylko sprzedaje, a ja nie miałem szans jeszcze zdobyć emeraldów. Także wypadł stąd, ziomeczku. I te lamy. Nara. Dobra, dostał. Ty, on tutaj jest, patrzcie go! Zjeżdżaj stąd. Dobra. I dostaliśmy smycz. Alfred! <laughs> Oj, niestety nie mogę. Kurczę, szkoda. Dlatego kopmy dalej. Kopmy dalej, moi drodzy. Jeszcze 300 bloków nam brakuje do kolejnej fazy. I myślę, że w kolejnej fazie już będę miał diamenty. Także, wiecie, fajnie. Jak tyś tam wlazł? Gościu, złaź. Oj, bym go zrzucił. Oj, nie, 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 nie. Jesteś zbyt cenny dla mnie. Wow. Dobra, co teraz sprzedajesz? Okej, to jest spoko. Albo Nie, to jest spoko. Jakby kupię u niego pszenicę, niech będzie. Czy coś jeszcze fajnego? Nie, niestety nie mogę u ciebie nic kupić. Kurczę, ja nie wiem, jakby on co jakiś czas daje mi coś naprawdę fajnego, ale większość tego to jest taki syf. Szkoda. Wiecie co? Zróbmy sobie chwilę od przerwy, od kopania. Postawmy tutaj te stone bricksy, żeby to już ładnie wyglądało. W ogóle teraz wschód słońca jest. Bardzo ładnie to wygląda. Choć to i tak nie jest jeszcze taki wschód słońca, który mógłby wyglądać najbardziej. Pokażę wam szybko. No sami zobaczcie, jak to wygląda. Wow. Ale no takich nie będę używał do nagrywania, są za mocne. Dobra, wracamy do naszych shaderów i wracamy do kopania. Już niecałe 200 bloków do wykopania, żeby była kolejna faza. I jeszcze 5 bloków i mamy kolejną fazę. W końcu, step 5. A do kolejnej fazy tylko 500 bloków teraz. Ciekawe, co to będzie. Mamy tutaj mnóstwo drzewa do wykopania. Tam gdzieś Alfred chodzi. Ale to, moi drodzy, już w następnym odcinku. Bardzo dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku z tej serii. Do zobaczenia. No i cześć.